Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy nowy cykl Co tam w polityce. Tytuł dzisiejszego spotkania brzmi: Dlaczego trzeba być trzeźwym? Tradycyjnie wiele rozmów zaczyna się, zwłaszcza mężczyzn, od zagadnięcia: co tam panie w polityce? Osobiście również zdarza się, że w spotkaniu z znajomymi często zadawane jest mi pytanie, co tam słychać w polityce? Zagadnienie jest oczywiście wieloaspektowe i wielowarstwowe. Ogólnie, gdyby próbować odpowiedzieć jednym zdaniem, to w polityce trwa przede wszystkim proces globalizacji, który nabiera na sile czy też intensyfikacji. Oczywiście nie odbywa on się bez przeszkód, ponieważ mimo potężnych sił globalnych, które dążą do zintensyfikowania owego procesu globalizacji, są również osoby albo siły, które są temu procesowi przeciwne, albo przynajmniej są one za tym, żeby ów proces nie wkraczał w newralgiczne, osobiste przynajmniej wymiary życia obywateli. Niewątpliwie taką osobą, która hamuje globalny proces jednoczenia się, i to we wszystkich dziedzinach, taką osobą postrzeganą, która powstrzymuje to, jest niewątpliwie prezydent Donald Trump w polityce ogólnoświatowej. W Europie taką osobą, która w ten sposób jest postrzegana, jest niewątpliwie premier Węgier Viktor Orban. Można by wymienić jeszcze kilka osób, ale nie jest ich zbyt wiele. Wydaje się, że na palcach jednej ręki można znaleźć takie osoby. Niewątpliwie środowiskiem, które przeciwne jest i w jakiś sposób stara się przeciwdziałać temu bezkrytycznemu i bez zahamowań procesowi globalizacji, są świadomi chrześcijanie biblijni. Podkreślam, świadomi, ponieważ jest wielu, wydaje się być większość chrześcijan, zwłaszcza tych ewangelicznych, ogólnie nazwijmy biblijnych, którzy są bardzo mało świadomi albo w ogóle nieświadomi tego, co się dzieje wokół nas, tym samym tego, co się dzieje w polityce. Gdyby próbować odpowiadać szczegółowo, bardziej szczegółowo, co w polityce w odniesieniu do ludzi czy określonych partii politycznych, rozmowa może wywołać silne wzburzenie emocjonalne. Z doświadczenia wiem, że bardzo często tak się dzieje. Albowiem nie brakuje ludzi, zwłaszcza w naszym kraju, ponieważ wydaje się, że w naszym kraju wybitnie społeczeństwo zostało podzielone na dwa główne obozy zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, tak zwanego obozu prawicy, czy też patriotycznej prawicy i obozu, za któremu początek da Platforma Obywatelska, czy też szerzej nazywając to Koalicją Obywatelską. Zwolennicy jednej bądź drugiej strony często są tak zacietrzewieni w swoich przekonaniach i w swoich poglądach, że trudno jest z nimi nawiązać racjonalną wymianę zdań. Bardzo często spotkałem się z takimi ludźmi, z którymi w ogóle rozmowa merytoryczna jest niemożliwa, później już nie tylko na tematy polityczne, ale jakiekolwiek inne, ponieważ poruszając jakikolwiek temat, oni zawsze zejdą na politykę i dochodzą do przekonania, że źródłem wszelkiego zła jest u jednych albo Prawo i Sprawiedliwość, a u drugich Platforma Obywatelska. Jest to tak silne zafiksowanie w ich umyśle, że rozmowa wydaje się być bezcelowa. Od pewnego czasu <laughs> powiem Państwu szczerze, że staram się unikać niektórych osób, ponieważ wiem, że jakakolwiek rozmowa zawsze sprowadza się do tego wątku politycznego, który jest ślepym zaułkiem, a którego podstawowym problemem u tych osób jest kompletny brak trzeźwości. Mam na myśli trzeźwej oceny sytuacji, brak po prostu trzeźwego myślenia.
Tymczasem polityka jest dziedziną, jedną z ważnych, być może nawet kluczowych dziedzin naszego życia, która dotyka nas każdego osobiście. Wbrew pozorom każdego osobiście, każdej rodziny i każdej osoby. Nawet ci, którzy dotychczas twierdzili, że polityką się nie interesują, nie odczuwają takiej potrzeby, stwierdzamy, że jeżeli nie interesowaliśmy się polityką, nie zajmowaliśmy się nią, to polityka przyszła do nas, do naszego życia, zaczęła dotykać każdego z nas. Dzisiaj każdy z nas w przestrzeni publicznej na przykład musi zakrywać usta i nos, musi nosić tak zwane maski albo przynajmniej jakiegoś rodzaju osłony. Skąd to się wzięło? Z polityki. To przecież politycy postanowili, że w ten sposób mamy się zachowywać. To politycy postanowili, że nie możemy się spotykać w większym gronie i tak dalej, i tak dalej. Że przygotowują na przykład powszechne szczepienia i że pandemia tak długo będzie trwała. Zresztą do końca nie wiadomo, jak długo <laughs> będzie trwała. Każdą z tych narracji i tych rozporządzeń ona wywodzi się i pochodzi ze sfery polityki. To politycy kształtują nasze życie nie tylko społeczne, ale również rodzinne, osobiste, kościelne. Stwierdzamy, że kościoły zostały pozamykane jak nigdy dotąd w historii, powszechnie, prawie na całym świecie. A więc czy chcemy, czy nie chcemy, polityka wkracza w nasze życie. I powiem Państwu, będzie wkraczała coraz bardziej. Dlatego warto zainteresować się polityką. W następnych odcinkach powiem, jak to zrobić, ponieważ nie jest to proste, ale jest to możliwe. Niewątpliwie o polityce trzeba starać się rozmawiać, tak o każdej dziedzinie życia, bez emocji, na trzeźwo. Tak jak rozmawiamy na przykład o pracy, o dzieciach, tak jak rozmawiamy o kościele, o swoich przekonaniach, o seksie, o finansach, o czymkolwiek. Polityka należy do naszego życia. Co Biblia mówi na ten temat? Jak zachować się? Co jest priorytetowe? Co jest najważniejsze, kluczowe w czasach, w których znaleźliśmy się obecnie? Proponuję dwa teksty. Jest ich oczywiście znacznie więcej.
Ale na dzisiaj, na potrzeby naszego spotkania wystarczą nam zupełnie te dwa teksty. Pierwszy to jest tekst z Ewangelii według Mateusza i są to słowa Jezusa. Jest to odpowiedź na pytanie uczniów, którzy pytali o czasy końca. W ich zrozumieniu pojęcie końca świata, koniec czasów tego wieku. Jezus po części miał na myśli zburzenie Jerozolimy, czyli odpowiedź Rzymian na powstania żydowskie. I to dokonało się dokładnie w roku 70. To był koniec świata nie tylko państwa izraelskiego, to był koniec świata środowiska żydowskiego, zwłaszcza w Judei, w Jerozolimie, gdzie Jerozolima, nie tylko świątynia, ale Jerozolima, która była otoczona potrójnym murem, potężna to była twierdza warowna, została doszczętnie zniszczona, a prawie milion osób zostało bądź wymordowanych, bądź sprzedanych na targach niewolników. Taki był tragiczny los Żydów w Judei, zwłaszcza w Jerozolimie. Wtedy Jezus zapowiadał to i polecił, dał wskazówki, co należy czynić. Przeczytajmy kluczowe fragmenty. Przypominam, to jest 24 rozdział Ewangelii Mateusza. Sytuacja dzieje się na Górze Oliwnej, gdzie Jezus siada z uczniami i odpowiada. Pierwsze wskazanie. Uważajcie, by was ktoś nie wprowadził w błąd, gdyż wielu przyjdzie w moim imieniu i powiedzą, to ja jestem. Drugie wskazanie. Będziecie słyszeć o wojnach, dotrą do was wieści z pól bitwy, ale uważajcie, nie dajcie się przestraszyć. Pierwsze wskazanie dotyczy sytuacji, że będziemy mieli do czynienia z niespotykanym dotychczas na taką skalę procesem dezinformacji, wprowadzania w błąd, czyli tradycyjnie mówiąc zwiedzenia.
Ktoś powie, no tak, ale czytasz tutaj fragmenty, które dotyczą czasów ostatecznych. Tak, to prawda. W pojęciu biblijnym, w pojęciu Bożym zrozumieniu, czasy ostateczne rozpoczęły się z chwilą właśnie tej sytuacji, w której wypowiedział Jezus te słowa. Za chwilę Jezus wstąpił do nieba. Uczniowie pozostali tutaj na ziemi, pozostawieni, aby realizować Jego misję, aby zrealizować Jego testament, aby zanieść dobrą nowinę, Ewangelię o zbawieniu z łaski przez wiarę do wszystkich narodów. Od tego momentu zaczęły się czasy ostatnie, które charakteryzują się tym, że została <clears throat> przez Jezusa rozpoczęta era, epoka możliwości skorzystania z łaski, jak nigdy dotąd. Wcześniej była era prawa, poznania i możliwości bycia sprawiedliwym dzięki przestrzeganiu prawa. Ponieważ do końca nasza ludzka natura skażona grzechem doprowadzała do sytuacji ludzi, że wypełnienie prawa w pełni do końca nie było możliwe. Dlatego Jezus przychodzi jako jedyny, wypełnia wszystkie wymogi prawa, w pełni sprawiedliwy, <clears throat> bez grzechu. Oddaje życie za nas ludzi i mamy możliwość skorzystania z tego przywileju, z Jego łaski, otrzymać za darmo zbawienie, czyli możliwość życia z Bogiem na wieki. Przez to, że uwierzymy, że On właśnie za nas umarł. Jezus przyszedł ogłosić czas łaski. Tak zapowiedział to w pierwszym wystąpieniu w swoim rodzinnym mieście, w Nazarecie. Oczywiście ten czas jest określony. On skończy się z powtórnym, dokładnie w momencie jego powtórnego przyjścia. Wtedy skończy się możliwość skorzystania z łaski, ponieważ Jezus przyjdzie jako sędzia i przyjdzie jako wódz wojska, żeby rozprawić się z przeciwnikami. I to będzie sąd i kara jednocześnie.
Póki co trwa czas łaski. Nie wiemy do końca, jak długo. Niewątpliwie widzimy po znakach, które się dzieją, że ten czas się kończy, że mamy do czynienia dokładnie z końcówką czasów ostatnich. Tak, proszę Państwa, to jest końcówka czasów ostatnich. Oczywiście to jest dla tych, którzy zechcą w to wierzyć, ale jeżeli czytamy Biblię uważnie i jeżeli obserwujemy wydarzenia, które się dzieją w świecie, znaki na niebie i na ziemi, to bez wątpienia możemy powiedzieć, to jest końcówka. Pozostało niewiele. Oczywiście nie jesteśmy w stanie określić dokładnej daty, natomiast jesteśmy w stanie określić, że to zdecydowanie się zbliża. Dlatego między innymi mamy do czynienia z tak bardzo intensyfikacją wprowadzania nas w błąd. Dzisiaj możemy powiedzieć w Polsce, że mamy do czynienia z sytuacją paradoksalną, że w czasach, w systemie niby demokratycznym i przy swobodach obywatelskich mamy do czynienia, że znowu telewizja kłamie. I to nie jedna, ale w ogóle telewizja kłamie dokładnie albo jeszcze bardziej niż było za czasów systemu totalitarnego, tak jak było za czasów PRL-u, kiedy wszyscy zwykli obywatele wiedzieli, że telewizja kłamie. Dzisiaj nie jest inaczej. Nie jest to sytuacja beznadziejna. Zawsze jest jakieś rozwiązanie, zawsze jest jakieś wyjście z takiej sytuacji niekomfortowej, sytuacji kryzysowej. Spróbuję się podzielić tymi doświadczeniami i tą wiedzą w następnych odcinkach, co możemy zrobić, żeby nie być skazanym na tą dezinformację, żeby pozostać trzeźwym w swoim myśleniu, żeby mieć po prostu trzeźwą ocenę sytuacji. Drugi proces, o którym tutaj Jezus mówi, to jest na skutek niepokojących wydarzeń, również działań wojennych, będziemy poddawani procesowi zastraszenia. Dlatego drugie wskazanie Jezusa i ostrzeżenie jest: nie dajcie się zastraszyć. Pierwsze, przypominajmy, jest: nie dajcie się wprowadzić w błąd, czyli zwieść, a drugie, nie dajcie się zastraszyć. I wydaje się, to samo przesłanie powtarza Paweł na przykład w pierwszym liście do Tesaloniczan, w 5 rozdziale od 6 wiersza czytamy. Nie śpijmy, bądźmy trzeźwi.
Ci, którzy śpią, śpią w nocy. Ci, którzy się upijają, upijają się w nocy. My zaś, którzy należymy do dnia, bądźmy trzeźwi. I tak dalej. I znowu powtórzenie i nacisk położony na to, abyśmy byli trzeźwi. Nie tyle chodzi tutaj o nadużywanie alkoholu, <laughs> ale niewątpliwie chodzi bardziej o zachowanie trzeźwości myślenia, o zachowanie trzeźwej oceny sytuacji, w której się znaleźliśmy. W następnych odcinkach będziemy kontynuować, jak poruszać się w świecie polityki, jak rozpoznawać fake newsy, z jakich wiadomości korzystać. Wszystko wbrew pozorom jest to możliwe. Nie jest to łatwe, ale jest to możliwe. Zapraszam Państwa do skorzystania z kanałów na YouTubie, na Facebooku pod hasłem Były ksiądz Jerzy, Jerzy Pawłowski, Kościelna Alternatywa, również na stronę www.kościelna Alternatywa bez polskich znaków, kościelnaalternatywa.org. Tam jest wiele różnych materiałów, które mogą być nam przydatne. Niech Was Bóg błogosławi.